Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale po bardzo, bardzo długiej przerwie. Nie będzie na tym kanale chyba nigdy filmów jakichś challenge'owych i tego typu. Chciałabym po prostu powlogować. Nie wiem, jadę gdzieś autem, czy to, co robię na przykład w ciągu dnia. Jeżeli oczywiście będzie się coś działo, wtedy na pewno będę miała możliwość, aby te filmy pojawiały się częściej niż raz na rok. Dosłownie raz na rok. I mam nadzieję, że Wam się taki kontencik spodoba. Ja po prostu lubię gadać do kamery i nakręcać takie króciutkie filmiki, więc od razu mówię, że te vlogi nie będą miały kilkudziesięciu minut. Będą krótkie, treściwe i jeżeli już tutaj jesteś, to mimo wszystko będzie mi miło, jak zostawisz łapę w górę, subskrypcję tam na dole. No i co? I miłego oglądania. Chodzi o to, dlaczego tak właściwie mówię tak cicho, to jest 3:00 w nocy. W tle chrapie mój pies. To nie ja jakby co, ani nikt obok mnie tutaj nie śpi. Mam matury teraz próbne. Jestem w klasie maturalnej dla osób, które mnie nie znają. Są tutaj pierwszy raz na przykład. I się uczę, więc osoby, które na pewno już mają maturę za sobą, znają niespanie do bardzo późnych godzin, bo dzisiaj jest już niedziela, a ja od poniedziałku mam próbne maturę, więc jeśli chodzi o jakieś nowinki z mojego życia, to wyprowadziłam się. Więcej nowinek może Wam opowiem jutro, bo teraz jest już zaraz 3:00. Ja idę się pouczyć i będę Wam update'ować troszkę później. Wysyłamy Wam buziaki. Dzień doberek. Ogólnie poszłam spać o 4:00, po czwartej troszkę. Czy się czegoś nauczyłam? Tak. Serio, w sensie naprawdę, nauczyłam się. Nauczyłam się, więc troszkę umiem. Co dzisiaj będziemy robić, moi kochani? W dzisiejszym odcinku, czyli ciągle tym samym, co wczoraj, będziemy się uczyć. Jutro jest maturka, która jest bardzo, bardzo ważna w moim życiu. A teraz idziemy zrobić śniadanko. Ogólnie rozkminkę, bo nie wiem, czy zacząć dzisiaj dietę, czy jeszcze sobie z nią poczekać. Tutaj nic nie ma. Co ja mam jeść? Tylko przez rok tutaj będę mieszkać. Za rok wyprowadzam się do domku. Obecnie mieszkam w Szczecinie, ale mam nadzieję, że to jak najszybciej się zmieni. I ja ogólnie chcę zacząć tą dietę, w sensie na obecnej chwili jestem na takich szejkach jakby, nie będę tutaj robić promocji. I kurde, fajnie by było, gdyby mogła je jakoś znaleźć, bo wszystko jest jeszcze w kartonach i w ogóle. I nie mam najjaśniejszego pojęcia, gdzie te rzeczy wszystkie są. No nie ma. Nie ma. Też nie ma. Patrzcie, co znalazłam. Może to jest jakiś znak. W skarbie. <laughs> Zaraz wam powiem, jak znajdę. Każdą dietę zaczynamy od poniedziałku. Zamówiłam zwykły stojak. <laughs> Więc już niedługo nie będę musiała tak łazić. Hi, witajcie w mojej kuchni. Tylko postawię sobie pięknie telefon. Będę mogła gadać do Was, jak będę jechać autem. Nie mam takiego trzymania, żeby postawić na poziomie, więc... Dzień dobry, kochani. Ja już sobie odpaliłam komputerek, zjadłam, pijam herbatkę. Przygotowałam sobie wszystko, z czego muszę się w dniu dzisiejszym uczyć. Ważne, żeby wiedzieć cokolwiek, nie? Nie da się wiedzieć wszystkiego, więc mam nadzieję, że chociaż 3/4 z tego wszystkiego będę wiedzieć. Ale jutro mam właśnie próbną z polskiego, więc na nią wolałabym się przygotować jednak jak najlepiej się tylko da. Idę się uczyć. Dziękuję, że jest Pani z nami. Poszło mi koszmarnie. No ogólnie chodzi o to, że niby poszło mi gites, ale zły tekst przywołałam jakby i to mi jakby zeruje troszkę pracę. Plus jest za mało jakby tekstu, więc to też mi zeruje pracę. Opętana. Spokojnie, nikt ci nie zabiera. Dobra, nie tykam jej. Będziemy sobie morsować na śniegu. Zarąbiście, podoba mi się. Zobaczcie, ile śniegu spadło. Moja mama mnie zabije. Mamo, jeżeli to widzisz, to nie weszłam w tych kapciach do domu. To jest tak, że ja jako osoba niepełnoletnia bardzo lubiłam śnieg. Teraz, kiedy jestem kierowcą, kiedy jestem pełnoletnia i jakby mam większy zakres obowiązków też, no przede wszystkim mam to auto, nie? I kurde, no zimy to ja naprawdę nienawidzę. Dzisiaj taka akcja, że zbiórkę na te próbne matury miałam o godzinie 11:20, więc wyszłam sobie jakoś o 11:10 z domu. Moja mama mówiła, że nie jest zimno, auta nie są w ogóle zamarznięte i w ogóle. Mhm. Fajnie, mamo, fajnie. No głupio, głupio, że sama tego wcześniej nie sprawdziłam, tylko jakby posłuchałam się w tym momencie mamy. Tam przez 15 minut siedziałam w aucie, próbowałam jakoś odmrozić szyby. Wszystko kupiłam, co jest mi potrzebne na zimę i na takie warunki i nic mi nie pomogło. W sensie 11 jakoś 35, ja patrzę na zegarek, że ja od 15 minut powinnam być w szkole. Dzwonię do mamy zapłakana, że musi mnie zawieźć, no bo inaczej nie dojadę, tu jest, no a zanim taksówka i w ogóle to też tak ciężko, więc... A wracając, zrobiła się taka zamieć i była taka wielka zamieć w Polsce i to jest właśnie ten dzień. Chciałabym zaprosić Was na moje Vinted o właśnie takiej albo takiej nazwie oraz na mojego Instagrama o takiej samej nazwie, na Snapchata o takiej nazwie. Misia mi się wydaje, że bardzo lubi śnieg. No co? No i pozdrawiamy z Misiunią. Zaraz idziemy na spacerek, tak? No. Obczajcie to. Lecimy. Uuu. Może nie widać tego tak na kamerze, ale obczajcie to.
No mój pies jest w siódmym niebie ogólnie, więc <laughs> jutro jadę do szkoły jak coś.
No co, czeka mnie porządne odśnieżanko. Ta droga jest normalną, ruchliwą drogą. Teraz jest tyle śniegu, jest tak ślisko, że nic nie jeździ. <laughs> Zakopałaś się! Jest godzina 20, ja stoję na środku drogi, bo w sumie można swobodnie chodzić. Nic a nic, żadnego auta. Jakby był koniec świata.
Witam Was, kochani, w dniu następnym. I dzisiaj jest próbna matura z matmy. Jak mi pójdzie? Zobaczymy. Po dniu wczorajszym, po polskim, nie poddajemy się. Siedziałam wczoraj do 3 w nocy. Uczyłam się. Serio się uczyłam. Także dam Wam znaka, jak będę już po matmie. Zobaczymy, co wyjdzie.
Dzisiaj jak wróci od fryzjera.
Godzina za 25. Jeżeli będę miała 30%, to robię daily. Serio. To jest matma, nie? Jakby nie można spodziewać się orłów, ale się uczyłam i będę się dalej uczyć, żeby tą główną maturkę napisać gites. Ale jutrzejszy dzień pozostaje jakby na innego vlogaska, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego i mam nadzieję, że Wam się podoba taka forma, więc piszcie koniecznie w komentarzu, jak Wam podoba się taka forma jakby filmików, takie vlogaski. Zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie wszystko, co można i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym odcinku. Bye!